Juliusz Słowacki, Balladyna. Tragedia w pięciu aktach.
Akt pierwszy, scena pierwsza.
Rady zasięgnąć warto u człowieka, który się kryje w tej zacieszy leśnej. Pobożny starzec ma jednak w rozumie nieco szaleństwa.
Któż jesteś, starcze?
Ja, król Popiel trzeci.
Królu mój!
Któż mię z żebraki rozezna?
Uzbrajam chamy i lecę do Gniezna, mścić się za ciebie.
Jaskółko czarna, ptaszyno moja, gdzie mię zaprowadzisz?
Słuchaj mnie, synu.
Starcze, dobrze radzisz, prowadź, jaskółko.
Głupcze, niedoścignionych gwiazd szalony kupcze, ty, co na dworach szukałeś, kochanki? Precz, precz ode mnie! Kwiecie beznasienny, studnio niezdatny jak stłuczone dzbanki, światowi jako słońca blask jesienny, bezużyteczny. Skoro na tron wrócę, zamknę cię w szpital szalonych lub rzucę na Wakalarską ławy małych dzieci.
Mój dobry ojcze, niechaj ci Bóg świeci. Musisz być chory, gadasz nieprzytomnie.
Gdzie jest Goplana, nasza królowa?
Śpi jeszcze w gople.
I woń sosnowa, i woń wiosenna nie obudziła królowej naszej. Woń taka miła, czyliż nie słyszy, jak skrzydełkami czarne jaskółki biją w jezioro. Tak słyszał całe zwierciadło plamy w tysiące krzaczków.
Zanadto skoro. Zbudzi się jędza i będzie do pracy nas zaprzęgać. To w puste żołędzie wkładać jaja motylic, to pomagać mrówkom budującym stolice i drogi umiatać. Do mrównika wiodące to majowym krówkom rozwiązywać pancerze, aby mogły latać, to zwiedzać pszczelne ule i z otwartej księgi czytać prawa ulowe lub rotę przysięgi.
Narwij mi róż, chochliku, poleciał mi wianek.
Już się zaczyna praca.
Czy to już rano?
Pierwsza wiosny godzina.
Ach, gdzież mój kochanek?
Autorowi Irydiona na pamiątkę Balladyna. Poświęca Juliusz Słowacki. Paryż dnia dziewiątego lipca tysiąc osiemset trzydziestego dziewiątego roku.